Salon Polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, a naszym gościem jest wiceminister zdrowia Waldemar Kraska. Dzień dobry, panie ministrze. Halo, panie ministrze, czy pan mnie słyszy? Nie.
Tak, ja panią słyszę.
Aha, bo ja nie słyszałam pana. To na początek liczby, które przerażają, ale jak wiemy, nie wszystkich one przerażają, sądząc po zachowaniach niektórych naszych współobywateli, ile jest nowych odnotowanych zakażeń, ile jest zarejestrowanych zgonów.
No mimo sympatii dla pani <clears throat> redaktor i tego programu, no niestety nie podam tej dzisiejszej liczby.
Ale dlaczego? Bo pan jej nie zna.
I dlatego zaraz wyjaśnię dlaczego. O dziesiątej trzydzieści będzie miał konferencję pan minister Adam Niedzielski, aby przedstawić ten dzisiejszy wynik. Dzisiejszy wynik, który już pokaże nam, że piąta fala nie tylko nie zbliża się do nas, ona po prostu już w naszym kraju jest. Więc ta konferencja jest o dziesiątej trzydzieści. Pan minister Adam Niedzielski na niej zaprezentuje dzisiejsze, dzisiejsze nowe dane. One pokażą, że ta piąta fala już naprawdę zagościła dość, do, dość mocno w naszym kraju. Mam nadzieję, że to także przemówi do tych Polaków, którzy w tej chwili kwestionują wartość szczepień, którzy kwestionują wartość obostrzeń.
Panie, panie ministrze, ale to nie są numery, numery totolotka, więc myślę, że może pan powiedzieć, i tak, i tak konferencja będzie się cieszyła dużym zainteresowaniem, nie, względ, nie ze względu na przerażające liczby. Więc może chociaż rząd wielkości, nie, nie rozumiem, dlaczego pan nie chce podać tych liczb.
Panie redaktor, to są bardzo duże liczby, dlatego tak przed chwilą ustaliliśmy z panem ministrem Adamem Niedzielskim, że on to zakomunikuje, więc uzbrójmy się troszkę w cierpliwość, to są kilka godzin jeszcze do dziesiątej trzydzieści te dane zostaną podane.
A kiedy będą te największe, kiedy będą te największe liczby?
Ale muszę pani redaktor powiedzieć,
W połowie lutego? Jak to wygląda z symulacji, które na zlecenie ministerstwa są prze, przeprowadzane?
no wydaje się właśnie, że te duże wzrosty, jeżeli chodzi o ilość nowych przypadków, będą przypadały właśnie w drugiej połowie lutego. No tutaj niektórzy fachowcy także w tej chwili prognozują, że to może być wcześniej. Trudno na, na tą chwilę powiedzieć, bo ta fala omikronowa jest zupełnie inna niż pozostałe fale, z którymi mieliśmy w tej chwili do czynienia. No na dzień dzisiejszy mamy już potwierdzonych dziewięćset sześćdziesiąt sześć przypadków w naszym kraju.
O, to jedną liczbę pan przy... podał. dziewięćset sześćdziesiąt sześć przypadków. No dziękuję chociaż.
To jest już prawie dwadzieścia procent tych próbek, które, które badamy, czyli widzimy, że no, omikron bardzo szybko jednak zaczyna wypierać ten wariant Delta.
To było do przypuszczenia, bo taka sama sytuacja jest w krajach Europy Zachodniej, gdzie tych nowych przypadków naprawdę jest, jest także bardzo dużo. My oczywiście patrzymy to w perspektywie, jak to się przełoży na ile osób będzie musiało być hospitalizowanych z tego powodu. Jeżeli popatrzymy na dane z wczoraj, to w dalszym ciągu widzimy, że zajętość łóżek w naszym kraju spada. Wczoraj prawie czterysta osób jest mniej hospitalizowanych. To jest czternaście tysięcy i pięć osób tylko w tej chwili w naszym kraju. Mówię tylko, ponieważ
Ale to jest tak, że, przepraszam panie ministrze, że mówiąc skrótowo, zdrowieje delta, a jeśli chodzi o omikron, to jeszcze nie wiadomo, jak to się przekłada na liczbę hospitalizacji. No już jakieś dane pan...
to pani redaktor to bardzo, bardzo obrazowo, ale bardzo trafnie określiła.
Mhm.
Rzeczywiście delta w tej chwili zaczyna odchodzić już jakby zapomnienie, ponieważ te osoby, które były zakażone, one w tej chwili już zaczynają zdrowieć i wychodzą z naszych szpitali. A omikron jest tak bardzo zakaźny, że po prostu powoduje to, że tych nowych przypadków zakażenia jest zdecydowanie więcej. Czy będzie się to przekładało na ilość osób, które będą hospitalizowane? No wszystkie statystyki z krajów Europy Zachodniej, ale nie tylko z, z Europy, bo także ze Stanów pokazują, że w przypadku, gdy społeczeństwo jest wyszczepione powyżej siedemdziesięciu pięciu procent, ten wzrost hospitalizacji spowodowanych omikronem nie jest aż tak duży. Czyli no tutaj niestety musimy się spodziewać, że w naszym kraju wzrost hospitalizacji na pewno nastąpi. To jak zawsze jest w poszczególnych falach, to jest z opóźnieniem około dziesięciodniowym, kiedy widzimy wtedy, kiedy dochodzi do szczytu zachorowań, także wtedy po dziesięciu, dwunastu, czternastu dniach dochodzi do zwiększonej ilości hospitalizacji.
I nic z tego tsunami omikronowego nie powstrzyma, nawet jakby się wszyscy doszczepili dziś, jutro, pojutrze zaszczepili od y, początku. No to już trochę za późno.
Panie redaktor, no w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że ta fala już w Polsce jest, więc te obostrzenia, które są, powinniśmy naprawdę rygorystycznie przestrzegać. Ja tu apeluję do wszystkich Państwa, że jednak no jest okres może feryjny i wyjeżdżamy. Naprawdę to jest w naszym, no dla naszego bezpieczeństwa i naszych bliskich. Także ja apeluję o używanie w dalszym ciągu maseczek. To jest najprostsza metoda, ale bardzo skuteczna. Myśmy rozesłali.
Dobrze, panie ministrze, ale ja panu wcześniej przerwałam, teraz panu też przerwałam, ale coś pan chciał mi powiedzieć, ale pewnie już pan to powiedział, tak? Na samym początku, kiedy chciałam od pana wy, wyciągnąć te dane.
Panie redaktor, myślę, myślę, że w tej chwili powinniśmy, mówię, przestrzegać tych obostrzeń, które są, przestrzegać rygorystycznie noszenia maseczek, bo to jest bardzo ważne. Myśmy rozdysponowali dwieście milionów maseczek za darmo dla, dla, dla obywateli naszego kraju, plus dziesięć milionów tych maseczek F F P dwa. Ja podkreślam tą wagę tej maseczki bardziej szczelnej. Ona w dziewięćdziesięciu czterech procent chroni.
Czyli już, już nie te białe, niebieskie chirurgiczne, tylko te F F P dwa, najczęściej białe, ale też zdarzają się czarne.
Tak, polecamy wtedy, wtedy rekomendujemy te maseczki, szczególnie dla osób starszych, dla osób.
Takie kagańce, tak?
Te apteki, te, te, te maseczki są zdecydowanie lepsze, przetestowane, one są bardziej szczelne i jeżeli ktoś ma taką możliwość, my także te maseczki rozdysponowaliśmy, także można je dostać, używajmy także tych maseczek.
Panie ministrze, jeżeli pan minister Niedzielski zaprasza na konferencję, to chyba nie po to, by ogłosić swoją dymisję, o której się mówiło w ostatnich dniach.
Nie, ja myślę, że, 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 że w tej chwili no nie ma nawet takiego planu, nie rozważamy takiego scenariusza, ponieważ no sytuacja jest taka, że no tak to mówią, w czasie przeprawy nie zmienia się koni, ponieważ no, sytuacja jest...
No już konie zostały zmienione raz, przypominam. Zaczął przeprawiać się pan minister Szumowski.
Ale mi się wydaje, że w tej chwili w Ministerstwie Zdrowia jest taki zespół, który sobie także poradzi z tą piątą falą. Jesteśmy przygotowani, mamy plany. Oczywiście no, wszystkiego nie da się przewidzieć i dlatego jest...
Mhm. Jasne. A kiedy poznamy skład Rady Medycznej nowej? Czy w ogóle poznamy?
Myślę, że panie redaktor, dość nie, w niedługim czasie, dlatego to, co powiedział właśnie nasz szef, że chcemy poszerzyć skład ten, tej Rady Medycznej nie tylko o, o medyków, o osoby, które zajmują się pandemią, ale także o innych ekspertów z dziedziny ekonomii, z dziedziny socjologii, także polityki, bo myślę, że no musimy tą pandemię także rozpatrywać nie w kwestii czysto medycznej. Na pewno jest to bardzo ważne dla mnie, dla lekarza, rzecz najważniejsza, ale myślę, że powinniśmy także rozpatrywać to w innych aspektach i tak to jak się dzieje zresztą w każdym kraju. To nie jest tylko, że lekarze decydują o danej polityce.
Panie ministrze, wczoraj rząd przyjął projekt ustawy, właściwie nie tyle przyjął projekt ustawy, co dał zielone światło poselskiemu projektowi ustawy, tak zwanej ustawy posła Hoca. To jest ustawa, która między innymi pozwala pracownikom na wgląd w sytuację zdrowotną, covidową pracownika. Widzi pan szansę na uchwalenie tej ustawy? Rzecznik Andrusiewicz, rzecznik resortu zdrowia, mówi, no, że bez tej, bez tej broni to się nie da przejść przez tą kolejną falę.
Rzeczywiście ta ustawa daje pracodawcy dość y, dobre narzędzia do tego, aby dbać o swoją firmę, o bezpieczeństwo pracowników w tej firmie, ale także o, o bezpieczeństwo klientów, którzy skorzystają z usług danej, danej firmy, więc myślę, że ta ustawa, tak jak pani redaktor powiedziała wczoraj, została przyjęta przez Radę Ministrów, będzie rozpatrywana na najbliższym.
Tak, ale widzi pan szansę dla tej ustawy i, i szansę na to, żeby Senat go, ją bardzo szybko przyjął, jeśli przyjmie Sejm?
Panie redaktor, ja zawsze jestem optymistą i do życia podchodzę w ten sposób, więc myślę, że to jest bardzo ważne, no, szczególnie w tym, w tej sytuacji, w której w tej chwili jesteśmy, bo ja nie chcę nikogo straszyć, ale ta piąta fala będzie zupełnie inna i na pewno te codzienne, duże liczby będą bardzo wysokie.
A czy obowiązkowym szczepieniem będą obejmowane kolejne grupy zawodowe, tak jak to kiedyś um, zapowiadał pan minister Niedzielski, no i później troszkę musiał połknąć własny język, ponieważ innym członkom rządu nie bardzo się podobała taka koncepcja.
No, na pewno pan minister Niedzielski rozmawia i z ministrem Czarnkiem, i, i z ministrami z, M, z M O N u i z M S W I A. Jeżeli taka decyzja będzie podjęta, na pewno ona będzie zrealizowana. Aczkolwiek ja także uważam, że to, co wprowadziliśmy jako Ministerstwo Zdrowia, czyli obowiązek szczepienia pracowników ochrony zdrowia do pierwszego marca, przypomnę, wszyscy pracujący w ochronie zdrowia powinni być zaszczepieni. Myślę, że to jest no, bardzo ważne w tym aspekcie tej piątej fali, bo tutaj wydolność naszej służby zdrowia będzie jakby kluczowa, ile osób będzie chorowało, ile osób będzie mogło świadczyć pomoc osobom chorym, jest, jest bardzo ważne, bo
Jasne. Skrócenie, skrócenie izolacji i kwarantanny do ilu dni? Też to jest zapowiedziane, ale jeszcze nie wiadomo, kiedy taka decyzja będzie podjęta.
znaczy takie, takie decyzje podejmują kraje Europy <clears throat> Zachodniej. No to jest spowodowane tym, że ten nowy wariant troszeczkę inaczej się zachowuje i te...
Rozumiem. Czyli jak się rozwinie już tak zupełnie i będzie, nie wiem, ponad pięćdziesiąt procent zakażeń omikronem, to wtedy państwo podejmą...
Panie redaktor, ale to ja chciałem dokończyć.
Mhm.
To kraje Europy Zachodniej nie tylko ze względu na to, że jest inny wariant, ale także, że tak dużo jest osób zakażonych, że no, gospodarki czy też funkcjonowanie państwa było zagrożone, więc tutaj jakby połączone zostały dwa aspekty, aspekt medyczny i aspekt ekonomiczny, że po tych pięciu dniach, bo tak mniej więcej jest pięć sześć dni jest ta kwarantanna w innych krajach, wtedy można już podjąć tą pracę.
Dobrze.
To jest właśnie, no,
Rozumiem. Kiedy będzie ta decyzja?
panie redaktor, no myślę, że w najbliższych dniach podejmiemy taką decyzję.
W, najbliż- w najbliższych dniach. A proszę mi powiedzieć, e, jaka jest, że tak powiem, wydolność polskich laboratoriów, które przeprowadzają testy, badają te, te próbki?
Znaczy tu musimy rozdzielić dwa rodzaje testów. Testy tak zwane genetyczne, czyli P C R-owe, to są testy wykonywane w laboratoriach. Mamy w tej chwili dobową możliwość wykonania ponad dwieście tysięcy testów. Dzisiaj jest to dzisiejsza liczba też będzie bardzo wysoka, jeżeli chodzi o wykonane testy, ale mamy praktycznie w tej chwili nieograniczoną ilość, jeżeli chodzi o wykonanie testów antygenowych, czyli tych, tych testów szybkich. Dlatego w tej chwili przygotowujemy rozporządzenie, aby ta możliwość wykonywania tych testów szybkich także była w aptekach. To jest, myślę, że bardzo ważne, abyśmy mieli jak najszerszy dostęp do tego miejsca, gdzie dany test można będzie wykonać. Tych testów mamy kilkanaście milionów przygotowanych w Agencji Rezerw Materiałowych, więc myślę, że nie będzie problemu.
Czas, czas płynie, czas, czas płynie szybko, panie ministrze. To jeszcze muszę zapytać już po czasie. Czy będzie dopuszczalna taka sytuacja, bo już zdaje się, że w niektórych krajach to jest rozważane, albo nawet takie decyzje są, żeby na pewnych stanowiskach mogli pracować ludzie łagodnie przechodzący COVID.
Znaczy, jeżeli w tej chwili mamy osoby dodatnie i są w kwarantannie, mogą pracować zdalnie, to już w tej chwili dopuściliśmy.
To tak ja nie mówię o zdalnym, nie mówię o zdalnym, ja mówię o produkcji na przykład.
Pani redaktor, to będzie wszystko zależało od sytuacji epidemiologicznej. No, z punktu medycznego no, te osoby jednak powinny być, mhm. być w domu, ale zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Na pewno będziemy się posiłkowali głosem ekspertów.
Dziękuję bardzo. Wiceminister zdrowia Waldemar Kraska, Beata Michniewicz. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.